Życie Sofii zmieniło się pewnego dnia, gdy urodziła bliźnięta. Tomasz wszedł na oddział. Chciał do niej podejść, wziąć za rękę i pogratulować narodzin dzieci, ale to, co zobaczył, zamarło mu przed oczami i jakby go sparaliżowało. Obok Sofii, w przezroczystych łóżeczkach spała dwójka malutkich dzieci, chłopiec i dziewczynka. Tomasz nie od razu zorientował się, że jest ich dwoje, ale nie to było najbardziej szokujące. Ich skóra była ciemna, co kontrastowało z bielonymi ścianami oddziału i jasną cerą Sofii. Tomasz poczuł dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa, gdy spojrzał na nich, ledwo wierząc własnym oczom. To nie może być. Sofia i Tomasz byli szczęśliwi, a ich młoda rodzina dopiero zaczynała się umacniać. Para poznała się zaledwie rok temu, ale było to wystarczająco dużo czasu, aby zdali sobie sprawę, że ich życie bez siebie jest nie do pomyślenia. Wkrótce po spotkaniu Tomasz oświadczył się Sofii, a kilka miesięcy później pobrali się. Oboje byli młodzi, energiczni i pełni nadziei, jakby cała przyszłość świata stała przed nimi otworem. Kiedy Sofia dowiedziała się o ciąży, ich życie nabrało jeszcze głębszego znaczenia. Tomasz, który zawsze był troskliwy i opiekuńczy, teraz dosłownie nosił żonę na rękach. Chronił ją przed najmniejszym stresem i dyskomfortem, zawsze był przy niej i z niepokojem czekał na dzień, w którym zostanie ojcem. W oczekiwaniu prowadził specjalny zeszyt, w którym zapisywał każdą wizytę u lekarza, wszystkie zalecenia i porady położników. Tomasz przygotowywał się do nowej roli z taką powagą, że wydawało mu się to najważniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek miał do zrobienia. Kursy dla przyszłych rodziców stały się dla nich prawdziwą przygodą. Sofia i Tomasz wspólnie uczyli się, jak przewijać lalki, jak prawidłowo trzymać noworodka, jak udzielać pierwszej pomocy w każdej sytuacji. Tomasz kupił nawet smoczek, aby ćwiczyć w domu, starannie go zawiązując i kołysząc w ramionach. Sofia śmiała się do łez, obserwując, jak poważny jest jej mąż, jakby już zostali rodzicami i byli odpowiedzialni za każdy drobiazg. Mieszkanie stopniowo zmieniało się, stając się przytulnym, jasnym gniazdkiem, gotowym na przyjęcie dziecka. Po kolei pojawiały się dziecięce rzeczy, miękkie zabawki z dobrodusznymi buźkami, malutkie skarpetki, urocze kombinezony w pastelowych kolorach, małe kocyki otulone zapachem szczęścia. Tomasz sam wybrał farby i przemalował pokój dziecka na delikatny błękit, ozdabiając ściany miękkimi zabawkami i kolorowymi naklejkami. Sofia z każdym dniem stawała się coraz bardziej zaokrąglona i jeszcze piękniejsza, jej twarz promieniała szczególnym matczynym ciepłem, jakby już komunikowała się z dojrzewającym w niej małym życiem. Ciąża przebiegała bez komplikacji, a lekarze za każdym razem odnotowywali jej doskonały stan zdrowia, co cieszyło i uspokajało Tomasza. W tym okresie dosłownie wielbił swoją żonę, słuchając uważnie każdej jej zachcianki i starając się ją natychmiast spełnić. Jeśli w środku nocy Sofia nagle zapragnęła ogórków kiszonych z lodami waniliowymi, Tomasz bezzwłocznie pędził do najbliższego sklepu spożywczego. Przygotował nawet wcześniej listę nietypowych produktów, aby zawsze mieć pod ręką wszystko, czego Sofia mogłaby nagle potrzebować. Zbliżała się do 9. miesiąca ciąży. Tomasz zauważył, że częściej odpoczywa, mniej się rusza, z lekkim zamyśleniem przygotowuje się do porodu. Lekarze zalecili przyszłej mamie częstsze spacery na świeżym powietrzu, ale nie przemęczanie się.
Stosując się do tych zaleceń, Sofia i Tomasz każdego wieczoru wychodzili na spokojne spacery po parku w pobliżu domu, powoli spacerując cichymi alejkami, trzymając się za ręce i rozmawiając o swoich marzeniach o przyszłości. Czy możesz sobie wyobrazić, powiedziała Sofia, że wkrótce będziemy mieli dziecko? Ciekawe, czy będzie to chłopiec, czy dziewczynka? Z góry zdecydowali, że nie poznają płci dziecka, chcąc zachować intrygę do samego końca. Tomasz tylko się uśmiechnął, delikatnie głaszcząc jej brzuch, jakby już przytulał ich przyszłe dziecko. Ostatnie tygodnie przed porodem były dla Sofii szczególnie trudne. Bolały ją plecy, nogi puchły po każdym długim dniu, a sen stawał się coraz bardziej przerywany. Tomasz był zawsze przy niej, gotowy, by jej pomóc i złagodzić jej stan. Wykonywał jej relaksujące masaże, przygotowywał herbatki ziołowe, które położna zaleciła jej wcześniej, i otaczał Sofię troską, aby czuła się jak najbardziej komfortowo i zrelaksowana. Często wieczorami, po wspólnym przejrzeniu książek dla dzieci lub kupieniu czegoś innego dla dziecka, rozmawiali o tym, jakimi rodzicami chcieliby być. Tomasz marzył o tym, by pewnego dnia nauczyć dziecko grać w piłkę i jeździć na rowerze, a Sofia wyobrażała sobie, jak wspólnie czytają książki, śpiewają piosenki i zaszczepiają miłość do muzyki. Ich marzenia o wychowaniu dziecka były pełne czułości, ciepła i troski, jakby już w tych planach kładli podwaliny pod szczęśliwe dzieciństwo przyszłego dziecka. Tydzień przed spodziewaną datą porodu przygotowali w końcu torbę do szpitala położniczego, dokładnie sprawdzając każdy element, ubrania dla Sofii i dziecka, dokumenty, ładowarkę do telefonu, ulubioną poduszkę, a nawet kilka książek na wypadek długiego oczekiwania. Tomasz opracował szczegółowy plan na wypadek, gdyby poród zaczął się nagle. W telefonie miał zapisane numery wszystkich lekarzy, taksówek, a nawet kontakty do najbliższych przyjaciół i krewnych, gotowych do pomocy w każdej chwili. Wszystko to napełniło Sofię spokojem i pewnością siebie, ponieważ Tomasz, jak zawsze, przemyślał wszystko w najdrobniejszych szczegółach. Ostatnie dni oczekiwania stały się dla nich okresem cichego szczęścia, kiedy wszystko wokół zdawało się zwalniać, ustępując miejsca szczególnemu ciepłu i oczekiwaniu na cud. Sofia często łapała się na tym, że niemal nie może się doczekać, by przytulić dziecko, poczuć jego małe rączki i usłyszeć pierwszy płacz. Czas zdawał się stać w miejscu, a oni spędzali razem każdy wieczór, rozmawiając o przyszłości i śmiejąc się z tego, jak bardzo zmieni się ich życie. Oboje czuli się gotowi, ich miłość stała się silniejsza, a uczucie zbliżającego się macierzyństwa i ojcostwa jeszcze bardziej zbliżyło ich do siebie. I tak, pewnego ciepłego dnia, kiedy wszystko wydawało się normalne, wszystko zaczęło się nagle. Sofia siedziała w kuchni, przygotowując lekki lunch, kiedy poczuła ostry, przeszywający ból w żołądku. Początkowo myślała, że to prekursory porodu, w końcu skurcze były tak słabe przez ostatnie kilka dni. Ale chwilę później poczuła, jak coś spływa jej po nogach, odeszły jej wody. Chwyciła się za brzuch, wzięła głęboki oddech i starając się zachować spokój, krzyknęła: Tomasz. Kiedy Tomasz usłyszał jej głos, natychmiast wyskoczył z biura, w którym pracował, jego serce przyspieszyło, ale starał się nie okazywać swojego podekscytowania. Gdy zobaczył jej minę, od razu zrozumiał, że nadszedł ten moment. Działając szybko, wziął przygotowaną wcześniej torbę i pomógł Sofii przebrać się w wygodne ubrania.
Ręce drżały mu z podniecenia, ale Tomasz zebrał się na odwagę i zachował pewność siebie. Delikatnie umieścił Sofię w samochodzie, usiadł za kierownicą i próbował się skoncentrować. Kiedy dotarli do szpitala położniczego, Tomasz pomógł Sofii wysiąść z samochodu i wziął ją za rękę, wspierając ją na każdym kroku. Lekarze czekali już na nich przy wejściu i z uspokajającym skinieniem głowy Tomasz przekazał ją w troskliwe ręce medyków. Gdy zostali na korytarzu, zamarł, zdając sobie sprawę, że ich życie rozpocznie teraz nowe odliczanie. Podekscytowanie, niepokój i radość wypełniły go po brzegi, a gdy poczuł ogarniającą go dumę, wiedział, że teraz są gotowi na wszystko, co przyniesie przyszłość. Skurcze stawały się coraz silniejsze i w pewnym momencie Tomasz usłyszał krzyk Sofii przecinający ciszę. Ten krzyk, przepełniony bólem i strachem, był jak nóż przeszywający jego serce. Nie wiedział, ile czasu minęło, minuty wlokły się boleśnie wolno. Tomasz chodził od ściany do ściany, nasłuchując jakichkolwiek dźwięków zza drzwi. Lekarze i pielęgniarki, którzy wchodzili i wychodzili, spoglądali na niego, ale nie odezwali się ani słowem, a on bał się zapytać, bał się usłyszeć coś, czego nie mógł znieść. Każdy jej krzyk odbijał się nieznośnym bólem w jego sercu, obnażając wszystkie jego obawy i nadzieje. Tomasz czuł się bezradny, jak za szklaną ścianą, nie mogąc jej pomóc. Oczekiwanie było nie do zniesienia i Tomasz kilkakrotnie próbował wejść do środka, ale surowe spojrzenia lekarzy dawały jasno do zrozumienia, że będzie musiał pozostać na zewnątrz. W miarę upływu godzin czas jakby się zatrzymał. Wydawało mu się, że bolesne skurcze trwają wieki. Każda sekunda wypełniona jej krzykami była dla niego wiecznością. Nagle wszystko ucichło. Zapadła przerażająca cisza, która przyprawiła go o dreszcze, a Tomasz poczuł, jak po kręgosłupie spływa mu zimny pot. Zamarł, nie wiedząc, czy się cieszyć, czy bać, i z niepokojem wsłuchiwał się w opresyjną ciszę, bojąc się zrobić krok. Po kilku minutach drzwi oddziału otworzyły się i podeszła do niego pielęgniarka. Wyglądała na zmęczoną, ale uśmiechnęła się delikatnie, zapraszając go do środka. Tomasz, prawie nie wierząc, że to się dzieje, powoli przekroczył próg, czując, jak trzęsą mu się nogi. Wszedł na oddział i jego serce natychmiast przyspieszyło. Sofia leżała na szpitalnym łóżku, wyczerpana, ale z lekkim, słabym uśmiechem na ustach, gdy Tomasz wszedł do pokoju. Chciał do niej podejść, wziąć ją za rękę i pogratulować narodzin ich dzieci, ale to, co zobaczył, zamarło mu przed oczami i zdawało się go paraliżować. Obok Sofii, w przezroczystych łóżeczkach spała dwójka malutkich dzieci, chłopiec i dziewczynka. Tomasz nie od razu zorientował się, że jest ich dwoje, ale nie to było najbardziej szokujące. Ich skóra była ciemna, co kontrastowało z bielonymi ścianami oddziału i jasną cerą Sofii. Tomasz poczuł dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa, gdy spojrzał na nich, ledwo wierząc własnym oczom. To nie może być, wyszeptał, na próżno próbując znaleźć jakieś wytłumaczenie, trzymając się resztek zdrowego rozsądku. Wyraźnie czuł panikę i strach wzbierające w jego klatce piersiowej. To było tak, jakby jego umysł nie chciał zaakceptować tego, co widzi. Spojrzał na Sofię, a jej twarz wyrażała w tym momencie tyle bólu i dezorientacji, że przez chwilę poczuł litość, ale natychmiast ją stłumił, przypominając sobie oczywiste szczegóły.
Oni są nie tacy jak ja, słowa zdawały się wypływać z jego ust, jego głos drżał, a w środku wzbierała burza, dezorientacja, rozpacz i gniew. Sofia desperacko próbowała znaleźć słowa, by wyjaśnić, co się stało, ale on już jej nie słyszał. Mgła zazdrości i urazy przesłoniła mu oczy, a jej nieśmiałe wymówki ledwo docierały do jego świadomości. W tym momencie podszedł lekarz, próbując go uspokoić i dać matce i dzieciom szansę na odpoczynek. Ale Tomasz był tak wściekły i zdezorientowany, że personel pielęgniarski musiał wyprowadzić go z sali, aby nie urazić Sofii, która właśnie przeszła trudny poród. Wyszedł na korytarz, gdzie został sam ze swoimi myślami i bólem, a wkrótce jego uczucia wybuchły. Łzy frustracji i gniewu spływały mu po policzkach, gdy stał z rękami wokół twarzy. Całe jego życie, wizje rodziny, plany, marzenia, wszystko rozpadło się w jednej chwili, pozostawiając jedynie strzępy nadziei. Nie mógł zrozumieć, jak to stało się możliwe. Jak Sofia, którą kochał i której bezgranicznie ufał, mogła zrobić coś takiego. Przez pierwsze kilka minut myślał o najgorszym, zdradzie. Odtworzył wspomnienia w głowie, próbując znaleźć momenty, które mogłyby dać choćby najmniejszą wskazówkę, co się stało. Może był jakiś incydent, który przegapił? Albo jakiś gest, rozmowa, coś, czego wcześniej nie zauważył? Pytania, bolesne i przejmujące, przychodziły lawinowo, przytłaczając wszelkie próby uspokojenia się. Może dzieci zostały podmienione? Pomyślał nagle, a zdając sobie sprawę z tej myśli, zaczął ją również rozważać, chwytając się każdego, nawet najbardziej nieprawdopodobnego wytłumaczenia. Tomasz, zostawiając rzeczy żony na progu domu jej rodziców, był nieugięty w swojej decyzji. Nie mógł wybaczyć tego, co uważał za zdradę. Jego decyzja była kategoryczna i ostateczna, nie zamierzał wracać do kobiety, której czuł, że nie może już zrozumieć ani zaufać. Sofia, która naiwnie liczyła, że jeszcze jej wybaczy, została sama w domu rodziców, opuszczona i załamana w momencie, gdy najbardziej potrzebowała wsparcia. Pierwsze miesiące bez Tomasza były jak sen. Nie mogła uwierzyć, że ich wspólne życie, wszystko, co razem przeżyli, o czym marzyli, tak szybko się rozpadło. Z czasem jednak musiała pogodzić się z rzeczywistością, Tomasz wyjechał i nie zanosiło się na jego powrót. Coraz rzadziej przypominała sobie chwile ich szczęścia, a wszystkie te wspomnienia zatarły się w jej pamięci jak stara fotografia, która stopniowo pokrywa się kurzem. Wciąż jednak miała to, co najważniejsze, dzieci. Sofia zdała sobie sprawę, że teraz całe jej życie będzie poświęcone właśnie imienia rodzice, widząc rozpacz córki, pomagali jej jak tylko mogli. Wspierali ją i opiekowali się wnukami, ale każde z nich wiedziało, że żaden dziadek nie zastąpi dzieciom ojca. Minęło 5 lat. Sofia z trudem zdawała sobie sprawę, jak szybko jej dzieci dorosły, dzieci, które wychowywała niemal w pojedynkę, przy wsparciu rodziców, ale bez cienia Tomasza w ich życiu. Na piąte urodziny bliźniaków zorganizowali małe przyjęcie, na które zaprosili tylko najbliższych przyjaciół.
Sofia obserwowała dzieci, przypominając sobie każdą chwilę, gdy stawiały pierwsze kroki, wypowiadały pierwsze słowa i wydawało jej się, jakby to wydarzyło się zaledwie wczoraj. Z każdym rokiem stawała się silniejsza, ucząc się radzić sobie z wszelkimi trudnościami. Stała się doświadczoną matką, gotową chronić swoje dzieci przed wszelkimi problemami. Czasami, pośród zgiełku codziennych trosk, ogarniała ją fala smutku i nostalgii. Tomasz stał się dla niej duchem przeszłości, wspomnieniem, którego nie sposób było się pozbyć. Nawet wiele lat po jego odejściu, czasami łapała się na tym, że wpatruje się w drzwi, czekając, aż się pojawi, zrozumie swój błąd i zostanie. Ale czas mijał, a życie stopniowo stawało się lepsze. Zmieniały się pory roku, a każde lato, zimę, wiosnę i jesień bliźniaki spędzały u jej boku, dorastając i zmieniając się na jej oczach. Tomasza nigdy nie było w pobliżu, pozostał tylko odległym wspomnieniem. W końcu, kilka lat później, bliźniaki ukończyły szkołę średnią, a Sofia nie mogła uwierzyć, jak szybko minął ten czas. Była niesamowicie dumna ze swoich dzieci, były jej racją bytu, jej wsparciem i radością. Teraz przygotowywały się do rozpoczęcia studiów, a Sofia wspierała je na każdym kroku, pomagała im radą, opiekowała się nimi tak bardzo, jak tylko mogła, a widząc ich aspiracje na przyszłość, szczerze cieszyła się z ich sukcesu. Zdawała sobie sprawę, że teraz jej dzieci mogą stanąć o własnych siłach. Jej serce przepełniała radość i cicha duma, jej dzieci wyrastały na życzliwych, uczciwych i zdeterminowanych ludzi, a ona zrobiła dla nich wszystko, co było możliwe. Tomasz, który od wielu lat żył samotnie, z roku na rok coraz dotkliwiej odczuwał otaczającą go pustkę. Zmienił kilka prac, umawiał się z różnymi kobietami, ale jego życie osobiste nigdy nie było lepsze. Nikt, kogo znał lub z kim rozpoczął związek, nie wypełnił pustki, którą pozostawiła po sobie Sofia. Samotność, która wcześniej wydawała mu się sposobem samoobrony, stała się ciężarem nie do zniesienia. Tomasz czasami myślał o przeszłości, o dniu, w którym zostawił żonę i dzieci, ale w jego duszy wciąż tkwił ból i uraza, które powstrzymywały go przed głębszymi przemyśleniami i podjęciem innej decyzji. Pewnej nocy Tomaszowi przyśnił się dzień narodzin Zofii. Słyszał krzyki, pamiętał napięcie na korytarzu szpitala położniczego i swój psychiczny zamęt. Budząc się zlany zimnym potem, zdał sobie sprawę, że ten sen był jak znak, wskazówka, że musi się czegoś dowiedzieć. Czując niezrozumiałą ekscytację, Tomasz postanowił udać się do tego właśnie szpitala położniczego, aby zobaczyć dokumentację z tamtego dnia. Udał się do recepcji i zbierając się na odwagę, poprosił o dostęp do archiwum. Pomimo wątpliwości personelu, pozwolono mu zobaczyć kilka starych dokumentów. W ich stosie Tomasz znalazł papiery Sofii i był zaskoczony, gdy zobaczył, że rzeczywiście zrobiła test DNA na jego ojcostwo zaraz po porodzie. Test, jak się okazało, potwierdził, że to on jest biologicznym ojcem bliźniaków. Tomasz, zszokowany tym odkryciem, poczuł się tak, jakby na nowo przeżył dzień, w którym opuścił swoją rodzinę. Wydawało mu się, że to mogła być pomyłka, jakiś potworny wypadek. Zdał sobie sprawę, że ta konkluzja burzy jego dotychczasowe wyobrażenia i nie mógł się z nią tak po prostu pogodzić. Tomasz postanowił pójść na całość i zamówił nowy test DNA, pomimo ryzyka i niedorzeczności tego pomysłu.
Dowiedział się, że bliźniaki przygotowują się do pójścia na studia, a podczas badania zachęcił lekarzy do pozostawienia mu próbek krwi do analizy. Z niepokojem czekał na wyniki, mając nadzieję na odpowiedź. Kiedy raport potwierdził ojcostwo, Tomasz nie wiedział, czy się cieszyć, czy smucić. Wszystko, co zbudował w swojej głowie, okazało się nieprawdą, ale najbardziej zaskakujące było to, że wciąż pozostawało pytanie, dlaczego dzieci, które biologicznie należały do niego, okazały się mieć ciemniejszy kolor skóry. To była tajemnica, która trzymała go w napięciu. Przez wiele dni Tomasz nie potrafił znaleźć odpowiedzi i czuł, że wskazówka jest gdzieś w pobliżu. Przeglądał w głowie każdy moment relacji z Sofią, przypominał sobie jej słowa, szukał wskazówek. W końcu, przekonany, że nie może dłużej żyć z tymi pytaniami, Tomasz zdał sobie sprawę, że musi porozmawiać z Zofią. Pojechał do domu jej rodziców, gdzie, jak wiedział, mieszkała z dziećmi. Stał przed drzwiami, zbierając myśli, aż w końcu zdecydowanie zapukał. Drzwi otworzyła Sofia. Gdy go zobaczyła, zamarła jak w osłupieniu, jej uczucia pomdrugeszały się przez lata rozłąki i musiała zmierzyć się z przeszłością, o której tak długo starała się zapomnieć. Tomasz, powstrzymując podekscytowanie, ledwo wydukał. Mogę wejść? Musimy porozmawiać. Sofia w milczeniu skinęła głową, pozwalając mu wejść do domu. Poszli do salonu. Tomasz usiadł na kanapie, serce waliło mu z podniecenia i zaczął opowiadać, czego dowiedział się o wynikach testów DNA, które potwierdziły jego ojcostwo. W tym momencie rodzice Sofii wrócili ze spaceru z bliźniakami, Emilią i Jasiem. Wchodząc do domu i widząc Tomasza, ojciec Sofii zmarszczył brwi i zrobił krok w jego kierunku, wyraźnie zamierzając oczyścić powietrze. Jego twarz wyrażała cały ból i złość, które narosły przez lata nieobecności Tomasza w ich życiu. Ale Sofia szybko go powstrzymała, wypowiadając ciche, ale pewne siebie: papa, czekaj. Nie chciała, by przeszłość znów zakłóciła spokój jej rodziny i naraziła jej stabilność na nową falę cierpienia. Emilia i Joe stali w milczeniu, oszołomieni, że ich niegdyś zaginiony ojciec był przed nimi. Patrzyli na niego, jakby widzieli ducha z odległej przeszłości, który nagle powrócił, by wywołać podekscytowanie i oszołomienie. Tomaszowi trudno było sprostać ich spojrzeniom, pełnym niewyraźnej mieszanki uczuć, od wściekłości po czułość. Napiętą ciszę przerwała matka Sofii. Westchnęła cicho, zdając sobie sprawę ze złożoności chwili i postanowiła opowiedzieć starą rodzinną historię, którą jej babcia przekazywała jak legendę. Jej głos był pełen ciepła i szacunku dla pamięci przodków, którzy przekazywali tę historię z pokolenia na pokolenie. Kiedyś, wiele lat temu, zaczęła, patrząc na Tomasza, babcia opowiadała mi, że jej babcia pochodziła z Afryki. Została zabrana do Europy, gdzie uciekła od swoich panów i znalazła schronienie w Bułgarii. Tam poznała mężczyznę, z którym odnalazła nowe życie. Nasz ród wywodzi się właśnie stamtąd i to jest nasza historia. Wszyscy wiemy, jak dziedziczność może czasem przynieść nieoczekiwane niespodzianki. Tak się składa, że nasze dzieci odziedziczyły te cechy. Skończyła, zerkając na bliźniaków, którzy patrzyli na nią z zaskoczeniem i zdumieniem, nie wiedząc, jak przyjąć te informacje.
Tomasz słuchał uważnie, a jego wewnętrznym światem wstrząsnęła opowieść o przodkach, których nigdy nie znał. To połączenie z przeszłością wydawało mu się nieoczekiwane i czuł, że być może istnieją głębsze wyjaśnienia tego, co teraz widzi. Tomasz milczał, słuchając opowieści o korzeniach Sofii i nagle zalał się łzami. Łzy spłynęły mu po policzkach i szlochając, zaczął mówić, że żałuje wszystkiego, co zrobił. Jego słowa wylały się jak rzeka wylewająca z brzegów, a tłumione przez lata emocje wypłynęły na wierzch. Przyznał, że to, co zrobił, było nikczemne, że jego egoizm i strach zniszczyły wszystko, co było mu drogie w tym życiu. Wybacz mi, wyszeptał, ledwo panując nad drżeniem głosu. Zdaję sobie sprawę, że przegapiłem najważniejszą rzecz, jaką mogłem ocalić. Ale teraz zdaję sobie sprawę, że chcę być dla ciebie rodziną, tak jak wcześniej. Wrócić do ciebie i znów być mężem i ojcem. Proszę, daj mi szansę. Sofia spojrzała na niego uważnie, w jej spojrzeniu mieszały się zmieszanie i złość, po czym wstała, składając ręce na piersi, jakby tworzyła między nimi niewidzialną barierę. Potrzebowałam cię 17 lat temu, Tomaszu. Wtedy, kiedy byłam sama, kiedy dzieci dorastały i czekały na twoje wsparcie. Byłeś jedyną osobą, która mogła pomóc i po prostu zniknąłeś. Teraz, uśmiechnęła się gorzko, jest już za późno. A dzieci są dorosłe. Niech same zdecydują, czy chcą mieć takiego ojca jak ty. Emilia i Joe spojrzeli na siebie. Całe spotkanie było dla nich ciężkim szokiem. Ojciec, którego nigdy nie znali, stał przed nimi, pełen skruchy i łez. Ale patrząc na matkę, która przez lata była ich jedynym wsparciem, bliźniacy jednocześnie powiedzieli: Nie mamy ojca. Mamy tylko mamę. Te słowa były dla Tomasza jak zimny prysznic. Poczuł lodowatą falę, która ogarnęła jego serce i zaparło mu dech w piersiach. Spojrzał na dzieci z bólem i rozpaczą, zdając sobie sprawę, że stracił szansę na bycie częścią ich życia. W ich oczach nie było nadziei, nie chciały mu wybaczyć. Płacząc, wstał, a jego ramiona zacisnęły się z wewnętrznego bólu. Tomasz spojrzał jeszcze raz na Sofię, na jej zmęczoną twarz pełną wspomnień i bólu, i bez słowa wyszedł z domu. Jego kroki były powolne i ciężkie, jakby opuszczał nie tylko dom, ale całą część swojej duszy. Zostawił za sobą tylko cień tego, kim kiedyś dla nich był, cień ojca, męża i mężczyzny, który kiedyś miał nadzieję na lepszą przyszłość. Na zewnątrz świat toczył się swoim życiem, a on znalazł się w pustce, w której jeszcze nie zdał sobie sprawy z tego, co stracił na zawsze. Tomasz powrócił do samotnego życia w ciszy i żalu. Próbował odwrócić od siebie uwagę, zanurzył się w pracy i próbował zapomnieć, ale wspomnienia rodziny, którą stracił, nie pozwalały mu odejść. Czasami zastanawiał się, jak mogłoby potoczyć się jego życie, gdyby pozostał u boku Sofii, gdyby nie odszedł, gdy go potrzebowali. Ale teraz to wszystko wydawało się tylko nawiedzającym snem. Tymczasem Emilia i Joe zanurzyli się w swoim nowym życiu. Poszli na uniwersytet, każde wybierając własną ścieżkę. Emily pasjonowała się medycyną, chciała pomagać ludziom i odnaleźć w tym swoje powołanie. Była skupiona, zdeterminowana i miała wewnętrzną siłę, którą odziedziczyła po matce.
Joe wybrał architekturę i miał pasję do tworzenia nowych projektów, zawsze był kreatywny i wrażliwy, potrafił dostrzec piękno w każdym elemencie otaczającego go świata. Życie dwójki rodzeństwa było pełne odkryć, nowych przyjaciół i wzajemnej troski. W miarę upływu miesięcy Tomasz stopniowo stawał się rzadkim, upiornym wspomnieniem. Prawie nigdy o nim nie myśleli, skupiając się na swoich celach i zadaniach. Jedynie Sofia, sama w domu rodziców, podchodziła czasem do okna i spoglądała za okno, jakby próbując zobaczyć te odległe czasy, kiedy ona i Tomasz byli szczęśliwi. Myślami wracała do lat ich młodości, kiedy wszystko wydawało się proste i jasne, kiedy marzenia były tak jasne i szczere. Wspomnienia przyniosły lekki smutek lub ciepłą nostalgię. Przypomniała sobie ich spacery przy świetle księżyca, ich śmiech i to, jak Tomasz patrzył na nią z podziwem we wczesnych latach ich małżeństwa. Ale wracając do teraźniejszości, Sofia wiedziała, że to już przeszłość. Tomasza już nie było, a jej życie należało teraz do dzieci, rodziny i własnych marzeń, które nie miały związku z przeszłością. Westchnęła i odwróciła wzrok od okna, przypominając sobie, że czas umieścił wszystko na właściwym miejscu. Minęło kilka lat. Emilia i Joe kończyli już studia. Emilia prężnie rozwijała się w medycynie, miała przed sobą dobrą karierę i chciała pomagać ludziom. Joe, kończący ostatni rok architektury, otrzymał ofertę stażu za granicą, a jego serce biło w oczekiwaniu na nowe odkrycia i możliwości. Sofia była dumna ze swoich dzieci, postrzegając je jako ucieleśnienie swoich nadziei i dążeń. Dbała o to, by dorastały szczęśliwe i pewne siebie, i była gotowa wspierać je na każdym etapie ich życia. Pewnego późnego popołudnia Sofia siedziała na werandzie z filiżanką herbaty, ciesząc się spokojnym wieczornym powietrzem. Nagle zadzwonił telefon i z westchnieniem podniosła słuchawkę. Po drugiej stronie był nieznany głos. Sofia, tu Tomasz. Sofia zamarła, ściskając słuchawkę. Głos Tomasza zabrzmiał tak niespodziewanie, że nie była w stanie od razu odpowiedzieć. Serce biło jej szybciej, myśli i wspomnienia napływały do głowy, ale starała się zachować spokój. Cześć, Tomasz, odpowiedziała ostrożnie, panując nad swoim podekscytowaniem. Po drugiej stronie linii zapadła cisza, po czym Tomasz westchnął ciężko. Przepraszam, że zawracam ci głowę po tylu latach, ale zawahał się, po prostu chciałem wiedzieć, co u ciebie. Jak Emilia i Joe. Sofia była zaskoczona, minęło tyle czasu, a on nagle zainteresował się dziećmi, które kiedyś zostawił. Ogarnęło ją poczucie sprzeczności, gniew, o którym myślała, że już dawno wygasł, i lekki, subtelny smutek. Emilia i Joe mają własne życie, Tomaszu. Dorastali bez twojej pomocy i stali się dobrymi ludźmi, odpowiedziała stanowczo, ale bez złości. Tomasz, słysząc to, nie wiedział, co opowiedzieć. Spodziewał się chyba ciepłej rozmowy, miał nadzieję, że czas wygładził przewinienia. Westchnął ciężko i wyszeptał.
Zdaję sobie sprawę, że nie zasługuję na przebaczenie. Po prostu czasami tak bardzo chciałbym ich zobaczyć, wiedzieć, jacy są, porozmawiać z nimi choćby przez chwilę. Sofia zamknęła oczy, przypominając sobie, jak dzieci powiedziały kiedyś, że nie mają ojca, tylko mamę. Te słowa ścięły jej wtedy serce, ale też dały siłę, by iść dalej. Tomasz, dzieci dokonały wyboru. Kiedy je opuściłeś, wybrałeś drogę, która cię od nas oddaliła. Będę je wspierać w każdej decyzji, ale tylko one mogą pozwolić ci się z nimi spotkać, odpowiedziała spokojnie. Na linii ponownie zapadła cisza. Tomasz milczał przez dłuższą chwilę, po czym powiedział. Dziękuję, Sofio. Mogłem mieć tylko nadzieję, że może pewnego dnia będziemy mieli okazję porozmawiać. Jeśli będą gotowi, możesz im powiedzieć. Powiedz im, że zawsze o nich myślę. Sofia poczuła, jak ściska jej się serce. Wiedziała, że Tomasz na zawsze pozostanie częścią jej przeszłości, tą odległą częścią, której nie da się przywrócić. I choć nie było w niej złości ani wrogości, zdawała sobie sprawę, że ich życie zmierza teraz w zupełnie innych kierunkach. Powiem im, jeśli będą chcieli to usłyszeć, powiedziała w końcu, żegnając się z nim. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.